Jeśli w dzieciństwie byłeś ciągle krytykowany przez ojca albo zauważany tylko wtedy, gdy coś osiągnąłeś, to dziś bardzo możliwe, że próbujesz zasypać tę dziurę emocjonalną pieniędzmi i sukcesem. Pracujesz coraz więcej, bierzesz na siebie coraz więcej, gonisz za kolejnym sukcesem. Łatwo przychodzi ci dawanie prezentów bliskim, ale w środku dalej czujesz, że to wciąż za mało. Bo nie gonisz za pieniędzmi, gonisz za uznaniem. Z zewnątrz wyglądasz jak ambitny facet, który naprawdę ogarnia życie, ale w praktyce nie ma cię w domu, nie ma cię w relacji, nie ma cię dla dzieci. Partnerki czują, że jesteś obok fizycznie, ale emocjonalnie nie jesteś obecny, bo jesteś zablokowany. Prawdopodobnie często zmieniasz kobiety, bo żadna nie potrafi się do ciebie dobić, a to tylko pogłębia w tobie przekonanie, że z tobą coś jest nie tak. Budujesz wizerunek silnego faceta na zewnątrz, który wszystko załatwia i ma wpływy, a w środku jest pustka, zmęczenie, często uzależnienia, zamknięcie, niewidzialna depresja. Nikt tego nie widzi, bo jesteś mocno inteligentny i świetnie nauczyłeś się maskować emocje i zakładać maskę, ale ta maska kosztuje cię z każdym rokiem coraz więcej. Jeśli zdałeś sobie już sprawę, że całe życie udowadniasz swoją wartość pracą, pieniędzmi, wynikami czy prezentami, a w relacjach wciąż czujesz pustkę i blokadę, nie umiesz zbudować stałego związku, bo myślisz, że z twoją partnerką jest coś nie tak, to nie jest to przypadek, nie jest to też twoja wada charakteru. Musisz w końcu się dowiedzieć, że są to schematy, które wyniosłeś z domu i braki, które musisz w sobie uzupełnić. W e-booku Koniec z byciem miłym, czas być szanowanym pokażę ci dokładnie, jak to zrozumieć i zmienić. Dodatkowo zrozumiesz, dlaczego kobiety czują, że jesteś emocjonalnie nieobecny oraz co konkretnie musisz zmienić w swoim zachowaniu, żebyś był w stanie zbudować związek, o jakim marzysz. Skomentuj ten film słowem koniec, żebym mógł wysłać ci link do e-booka ze szczegółami, chyba że możesz kliknąć sam w link, który mam w opisie mojego profilu.